Dzień dobry, Katarzyna Szymańska. Piszę bloga i tworzę kanał. Dzisiaj jestem z Jankiem, który inspiruje nie tylko młodych, ale też myślę, że starsze osoby. Dzień dobry, Janku.
Dzień dobry, kłaniam się wszystkim.
<laughs> Muszę Ci powiedzieć, że jesteś, myślę, że inspiracją dla niektórych. Co myślisz?
To się samo z siebie wzięło.
Tak.
Ja sam się nie spodziewałem, że mogę zainspirować tylu ludzi.
Mhm.
No i czuję to wielką satysfakcję właśnie.
Super. Muszę Wam powiedzieć, że Janek skończył 60?
70.
70 lat.
77.
77 lat i jest w tej chwili na surowym odżywianiu.
Tak, cały czas od 1,5 roku.
Od półtora roku jesteś na surowym i jeszcze dodatkowo ćwiczysz i to intensywnie.
A to ćwiczyć tak.
Aha.
Ćwiczę po 3 miesiącach, gdzie rzeczywiście odżyłem trochę fizycznie przy tym surowym wyżywieniu, gdzie nabrałem troszeczkę siły, bo przedtem nie miałem żadnych już sił, prawie umierałem.
Tak.
Zacząłem ćwiczyć.
Dobrze, bo powiem Tobie, że my się poznaliśmy półtora roku w styczniu, prawda? To był pierwszy styczeń, byliśmy razem na odmładzaniu na surowo, tak, gdzie pamiętam, dostałam od Ciebie takiego misia, na szczęście.
Tak, tak, tak. I przyniosło?
<laughs> Oczywiście, cały czas go noszę w torebce. I muszę Ci powiedzieć, że wtedy no fajnie sobie porozmawialiśmy, bo też dałeś mi fajne rady i jako doświadczona osoba. I wspominam to bardzo mile, nawet niektóre mam jeszcze tutaj zakodowane. <laughs> I powiem Tobie, że no wtedy jeszcze byłeś taki, można powiedzieć, słabszy trochę, prawda?
Tak, oczywiście.
Jeszcze to był Twój początek.
No nie tylko fizyczne, ale i psychiczne nawet. Nie? Ja znałem pewne rzeczy, kogo podbudować, ale samemu jeszcze nie byłem zbudowany tak.
Tak. Tak. Dobrze. A powiedz nam, co się takiego wydarzyło, że pojawiłeś się na tym surowym życiu tutaj u nas w Polsce, bo praktycznie Ty w Polsce nie żyjesz, od tego musimy zacząć, nie mieszkasz tutaj.
Tak, tak. Tak, ja mieszkam w Australii od 40 lat.
No właśnie.
No i w Australii wyczytałem właśnie, że Mariusz i Agnieszka z odmładzania na surowo prowadzą fantastyczny program, który właśnie bardzo mi odpowiada.
Tak. Tak.
Ponieważ ja chorowałem wyjątkowo na miażdżycę i do tego stopnia, że miałem trzy zawały serca, 2 potrójne bypassy, 14 stentów I ostatnie badania wykazały, że moja aorta już jest w 100%
Zregenerowana.
zatkana, że nie można w ogóle już jej odetkać.
Aha, zatkana w sensie tak. Tak. Mhm.
Jak ja wyżyłem to, to tylko naukowcy mówią, że dzięki temu, że jestem w tym wieku, takim starszym.
Tak.
Bo gdyby to spotkało człowieka w wieku 50 lat, to by od razu umarł.
Okej.
Ale ponieważ całkowita blokada nastąpiła dosyć późno, u mnie już całkowicie, to organizm zdążył jeszcze wytworzyć kilka dróg doprowadzających krew do serca.
Tak. Tak. Tak.
I dzięki temu mogłem się uratować. Ale to oddychanie moje, ten ratunek mój, to był tak już mizerny, że groziło mi w każdej chwili śmierć.
Mhm. Śmierć.
Utrzymałem się tylko praktycznie dzięki nitroglicerynie.
Mhm.
To jest taka malutka buteleczka, gdzie jak się czuje, że serce już przestaje pracować, to się wpryskuje do ust i żyły się troszeczkę odblokowują, nie?
Tak. Tak. Do ust?
I można przeżyć, nie? No ale ja już sobie zdawałem z tego sprawę, że to w pewnym momencie przyjdzie moment, że ja już to mi nawet nie pomoże i mogę umrzeć, nie?
Tak.
I w tym właśnie momencie, gdy zdałem sobie sprawę, zacząłem grzebać w internecie, co mogę jeszcze zrobić, żeby wyżyć.
Mhm. Tak.
I okazało się, że przeczytałem zdanie, że miażdżyca jest odwracalna.
Tak.
Że sposobem na to jest właśnie zdrowe odżywianie.
Zdrowe żywienie. Mhm.
Surowe odżywianie przede wszystkim.
Tak.
Nie? I w momencie, gdzie zacząłem stosować to, czyli rzuciłem mięso, odrzuciłem wszystkie nabiały, jajka, w ogóle wszystko, co zwierzęce.
Tak. Tak. Jajka. Tak.
Ryby, nie ryby, gdzie mąkę odrzuciłem całkowicie, żadnego chleba, żadnych pasty.
Byłeś uzależniony od tego?
Byłem.
Ja też.
Od pieczywa byłem.
No, ja też. Od makaronu.
Chociaż bardziej tutaj mnie doskwiera to uzależnienie dawne, nie, niż w Australii, bo w Australii nigdy nie było dobrego pieczywa, nie?
Tak. Tak.
Rzuciłem, przede wszystkim też bardzo istotna sprawa, że przestałem gotować i smażyć.
Mhm.
W tym czasie byłem samotny, sam byłem, żyłem sam, nie, w Australii i wszystko to bez problemu zastosowałem.
Tak.
I dosłownie po 2 tygodniach zacząłem czuć ulgę. Zacząłem czuć, że mogę oddychać, już.
Siłę. Tak.
Bo ja już nawet chodzić nie mogłem.
Mamy dzieciątko jakieś.
To, proszę?
<laughs> Mamy dzieciątko jakieś. <laughs>
Tak. Po 2 miesiącach Już powoli zacząłem ćwiczyć.
Tak.
Ale już po 2 miesiącach moja waga spadła o 15 kilo.
15 kilo.
15 kilo, nawet nie potrafiłem zrobić jednego ćwiczenia.
Czyli organizm jakby się oczyszczał.
Błyskawicznie.
Tak.
Błyskawicznie się oczyszczał, trawił mój tłuszcz, dostawałem więcej energii i chęci do życia.
Mhm. Tak. Dobrze, ale wiesz co, musimy się tutaj zatrzymać, żeby pewną rzecz wyjaśnić. Dlatego właśnie, bo bardzo dużo osób, które właśnie przechodzi przez to, właśnie to jest taki proces, gdzie właśnie ten organizm zaczyna się
Mhm.
oczyszczać i tak dalej i nie wolno nawet w tym momencie spożytkować tą energię właśnie na jakieś bieganie, na jakieś ćwiczenia i tak dalej, bo te organy w środku muszą być po prostu, to one mają dostać tą energię, prawda?
Tak, tak.
Więc to jest bardzo ważne. To jest fajny, to jest...
Tak. Ja z tego sobie nie zdawałem sprawy, nie wiedziałem o tym procesie, nie?
Tak.
Ale on u mnie przystąpił samorzutnie, ponieważ ja byłem tak osłabiony, że po prostu nie mogłem.
Tak. No, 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 tak.
Ja dosłownie nie mogłem się, trzymając stołu, zrobić przysiadu i stanąć z tego przysiadu, nie?
Tak.
Dopiero wtedy, kiedy spadłem z tej wagi, dopiero wtedy, kiedy dostałem troszkę więcej energii, zacząłem ćwiczenia fizyczne.
Mhm.
I co się okazało, że po 2 miesiącach czy 3 miesiącach ja doszedłem do tego stopnia, że zachciało mi się startować na zawodach.
No właśnie.
<laughs> Wybrałem sobie dyscyplinę lekkoatletykę.
Tak, czyli chodzisz na siłownię.
Myślę, może trochę pobiegam, nie?
<laughs> Tak.
No i zapisałem się na Mistrzostwa Polski i pojechałem na Mistrzostwa Polski.
Tak.
No. Ale byłem już tak zachłanny, że w 5 dyscyplinach się zgłosiłem. I w biegu, i w rzucie oszczepem, i w trójskoku, i w kuli, i jeszcze coś tamtego.
Tak.
W każdym razie był taki moment, że nie wiedziałem, czy 100 metrów przebiegnę.
Mhm.
Najpierw przed zawodami spróbowałem, czy się przebiegnę w ogóle, no ale powolutku przebiegnę. No myślę, jak to przebiegłem, to dam radę, nie?
<laughs> Jak dałem radę, to dam radę. <laughs>
No i kupiłem sobie kolce, bo przecież trzeba startować jako zawodowe sprawy.
Tak. Tak.
No i wystartowałem. Ale wystartowałem tak nieszczęśliwie, że od razu upadłem.
Okej.
No, ale podniosłem się błyskawicznie i jeszcze zdobyłem 3. miejsce.
Super.
Także to był mój pierwszy wyjątkowy start do nowego życia jakby. I sportowego, i życia właściwego.
Tak.
W trójskoku Już tak byłem wymęczony, że w trójskoku zaledwie oddałem jeden skok, bo już nie miałem siły.
<laughs> Nie miałem siły.
Już nie było na mnie siły. W oszczepie dostałem oszczepem w ucho, bo zapomniałem technicznie dobrze tego, to zrezygnowałem z reszty po prostu, nie? A w kuli już się nawet nie zgłosiłem, nie?
O. Jesteś niesamowity po prostu.
No.
Zobaczcie, jak Janek opowiada z taką pasją i z taką energią. Masz tyle energii. Wiesz, ja mam 30 parę lat, ty masz 70 parę i po prostu ja nie widzę różnicy.
No, skąd się to bierze?
Tak.
Skąd się to bierze? Myślę właśnie, że to jest to, że moje komórki już są w tej chwili wszystkie prawie doskonale odżywione.
Mm. Tak, tak. Dostały to, co trzeba.
A dopiero ja jestem na początku regeneracji swojego organizmu.
Tak, tak,
Ja to cały czas czuję i widzę po moich znajomych, kolegach, którzy startują na zawodach ze mną, to oni idą wynikiem w dół.
tak. No, mhm.
W wieku idą w dół.
Tak.
Ja okazuje się, że ja w tym wieku zaczynam iść do góry.
Mhm, to jest super.
Ja się zaczynam poprawiać cały czas.
Tak. A powiedz mi, ale dążą za tym, żeby iść w twoim kierunku, czy bardziej patrzą na ciebie, Janek, co ty robisz?
Już ja jestem bardzo krótko jeszcze w kontakcie z tymi ludźmi, którzy startują ze mną, nie?
Ludźmi.
Bo to była lekkoatletyka, ja zacząłem później ciężary trenować, nie, bo doszedłem do wniosku, że może w tym dyscyplinie coś osiągnę więcej.
Tak, tak,
Okazało się to rzeczywiście dobrym posunięciem, bo w pierwszych zawodach na Mistrzostwach Polski zająłem pierwsze miejsce i pobiłem wszystkie rekordy Polski, nie?
tak,
No, za miesiąc później wystartowałem na Mistrzostwa Europy i zostałem mistrzem Europy, nie, w Finlandii, nie?
tak.
No i za jakieś 2 miesiące później szczęście się uśmiechnęło do mnie i zostałem mistrzem świata. Także no.
Niesamowite.
I ci właśnie ciężarowcy szczególnie, którzy mnie widzą, zobaczyli i zaczęli, bo ja byłem dla nich nowy też, nie, w Polsce, nie?
Tak.
Już się tym interesują.
Dobrze, a powiedz mi, a jeśli chodzisz na siłownię, bo ja też zaczęłam chodzić, tak, powróciłam, bo wcześniej chodziłam, później miałam przerwę i teraz znowu, to mam bardzo fajnego trenera, ale wiesz, on nieraz troszkę się denerwuje, że ja jednak nie jem tych jajek, nie jem tego mięsa i tak dalej.
Tak?
I ja mówię do niego: Jacuś, nie denerwuj się, ja wiem, co robię. Powiedz mi, jak ty oceniasz to, bo chodzisz na siłownię, podnosisz takie ciężary, a przecież jesz na surowo. Nie jesz jajek, nie jesz mięsa, nie potrzebujesz tego.
Nie.
No właśnie.
Nie, nie. Ja nawet chodzę na siłownię, trenuję 3 godziny i jestem na czczo.
Jak to jest? No. No właśnie, o, bo ty też mi to powiedziałaś, że Kasia, jeśli chodzisz na siłownię, to nie jedz nic. Bądź na czczo, na pusty żołądek i wtedy po prostu ta energia
Tak. Oczywiście musisz być w tym czasie tylko nawodniona.
nawodniona, tak.
Nawodniona.
Tak.
Wtedy będę miała więcej siły.
Tak, tak, siły, energii i wtedy właśnie twój organizm nie będzie spalał na treningu to, co ty zjesz, tylko właśnie mięśnie zaczynają pracować wtedy.
Energii. Tak. Okej.
Przez ciebie, wiesz, i ta energia z mięśni, z tkanki tłuszczowej, z tego wszystkiego pomaga.
No właśnie, bo wiesz co, nieraz jak byłam na treningu i się najadłam wcześniej, pomimo tego, że wiesz, zjadłam półtorej godziny wcześniej albo godzinę, to jednak czułam ten ciężar i w tym brzuchu tak wiesz, to wszystko tak latało mi. I rzeczywiście spróbuję po prostu iść na czczo i zobaczyć. Myślę, że może to być jakieś fajne rozwiązanie.
Ty już się, to jak ja ciebie znam, to ty już jesteś po prostu wagowo, jesteś doskonały, już doskonały.
Tak.
Twój organizm się ustabilizował.
I tak, tak, tak.
Żeby wyglądać lepiej, nie?
Tak, tak.
To ty potrzebujesz po prostu mięśnie zbudować.
Tak, tak.
Tak, troszkę, troszkę zbudować mięśnie.
Ja. <laughs>
Nie? I nic ci więcej nie potrzeba.
Mhm, mhm.
Rozumiesz? A one się zbudują same powolutku, w treningu się zbudują same.
Tak, tak, tak.
Oczywiście musisz, gdy twój trener cię pokieruje właściwie, nie?
Tak.
I nie będzie cię obciążał
Ćwiczeniami?
dużymi ciężarami, a będziesz to robić ilościowo, nie?
Ćwiczeniami, a okej. Tak.
To szybko nastąpi, nie?
Pójdzie. Mhm, okej.
Nie, bo w moim wypadku ja już nie trenuję ilościowo, ja już jakościowo, nie?
Tylko jakościowo, bo no, no, rozumiem, tak.
Nie, to już u mnie jest inna sytuacja, ale ludzie, którzy już nie posiadają tej tkanki tłuszczowej, nie chcą dobrze wyglądać, to muszą po prostu więcej powtórzeń w każdym ćwiczeniu wykonywać.
Mhm. Tak. Mhm. Tak, znaczy tak, znaczy powiem Tobie, że mój cel nie jest to, żeby wiesz, coraz większe jakby ciężary podnosić, tylko bardziej, żeby moja skóra była elastyczna, żebym, wiesz, kobiety mają tutaj te pelikanki, jak one to nazywają, to ja tego po prostu nie chcę.
Tak.
Chcę po prostu zdrowo wyglądać i czuć się, wiesz, super.
Tak, te mięśnie tutaj z tyłu, tak jak ty mówisz, to jest mięsień prostujący rękę, nie?
Pelikanki. Tak,
Nie, i wystarczy tylko pompki, dużo pompek robić, nie?
tak.
Nie, dużo takich wyciskań, nie, tu za głowy w ten sposób, tak i inne, tak.
Tak, wyciągam, tak, to robię, tak. Tak, oj, to jest to najtrudniejsze. Oj, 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 boli. <laughs>
I one powoli się zbudują po prostu i ta tkanka tłuszczowa, po prostu, ta skóra się pięknie
Mhm. Wyrzeźbi.
wyrzeźbi po prostu, nie?
Super. Janek, jesteś super, naprawdę. Masz tyle energii i w ogóle. My się praktycznie polubiliśmy od pierwszego wejrzenia, prawda? Ja <laughs> pamiętam, jak po prostu <laughs> dziadka polubiłam bardzo.
Cieszę się, że dziadka polubiłaś.
Więc Janek, wszystkiego najlepszego Ci życzę, żebyś miał tyle siły. Mam nadzieję, że Cię kiedyś odwiedzę. <laughs>
No, bardzo, bardzo zapraszam.
Już.
Pokażę ci Australię, pokażę ci, no może New Zealand nawet, nie?
Dobrze, super.
Nie, i spędzimy cudowny czas, nie?
Super.
No.
I życzę, żebyś po prostu inspirował innych, bo ja właśnie taki mam też cel, żeby inspirować. Nie, wiesz, nie na siłę namawiać, tylko pokazywać poprzez jakby siebie, że można tak żyć. Pokazuję też ludzi, którzy tak żyją, bo wiesz, w niektórych społeczeństwach po prostu jestem uważana za trochę taka, no kurczę, Kaśka, co jej się stało? Taki trochę to dziwak, tak? Ale widzę, że coraz więcej ludzi już przekonuje się i to jest takie fajne. I chcę motywować ludzi.
Nigdy nie wmawiaj sobie, że jesteś dziwakiem, proszę cię, i nie czuj się czymś bardziej, rozumiesz?
O, oczywiście ja nie. <laughs> Ja nie.
I nigdy nie pozwól, żeby cię ktokolwiek zdyskryminował w życiu, proszę ciebie, że nie jesteś w stanie czegokolwiek zrobić.
Innym. Super.
Wiesz, bo to jest bardzo istotne.
Dziękuję za rady. Dziękuję, Janku.
Dziękuję.
<laughs>